Ciao a tutti, ciao kochani, Paulina Więzik, kanał ItalYOLO. Witam Was serdecznie na moim kanale poświęconym nauce języka włoskiego, ale również Włochom ogólnie pojętym. Dzisiaj będę mówić, jako że zbliżają się wakacje, o tym, jak samodzielnie zorganizować wyjazd do Włoch, wycieczkę, wyjazd, wakacje. Czyli zbiorę wszystkie te podstawowe rzeczy, które trzeba wiedzieć, planując pierwszy czy kolejny wyjazd do Włoch. Bardzo często dostaję od Was ostatnio zapytania, jak się za to zabrać, gdzie, co, jak się dowiedzieć, jak nocować, jak się przemieszczać, czy znają Włosi angielski. Takie różne pytania dostaję, czy na moje prywatne konto na Facebooku, czy poprzez stronę ItalYOLO Nauka Włoskiego, do polubienia której bardzo Was serdecznie zapraszam. A dzisiaj tak zbiorczo spróbuję to na te pytania Wasze odpowiedzieć. Dam kilka takich rad, które daję w tych prywatnych wiadomościach. No a teraz będzie już dla wszystkich, o wszystkim. Taki oto filmik. Zapraszam serdecznie. Postaramy się odpowiedzieć w tym filmie na pytanie, jak to zorganizować, jak się do tego zabrać. I nieważne, czy jedziecie pierwszy raz do Włoch, czy kolejny. Ja nie jestem pilotem wycieczek ani przewodnikiem, jestem filolożką, ukończyłam studia filologiczne, italianistykę na UJ i jestem lektorem języka włoskiego od lat, od 10 lat uczę włoskiego i wyjeżdżam do Włoch kilkanaście razy czasem w roku, teraz troszkę mniej, bo mam 3-miesięcznego synka, ale już niedługo riprendiamo, już niedługo się zaraz będziemy znowu pakować i znowu będziemy sobie jeździć tak często jak wcześniej. Moi drodzy, bardzo często wjeżdżam również w czasie studiów, więc te moje porady będą takie troszkę low-costowe, no bo nie sztuką jest zarezerwować hotel pięciogwiazdkowy czy jakiś wyjazd z biura podróży i to jakby załatwia nam sprawę. Bardzo często kombinujecie sami, bo takie wycieczki są po prostu przyjemniejsze i bardziej wartościowe, jeżeli sami to zorganizujemy. Od czego, moi drodzy, zacząć? Bardzo, bardzo często pytacie mnie, jak to jest z tym angielskim we Włoszech. Angielski, moi drodzy Włosi, <laughs> znają w dużych miastach, jeżeli pracują w gastronomii, w centrach dużych miast jak Rzym, Florencja, Wenecja. Oczywiście w języku angielskim się dacie rady porozumieć. Nie spodziewajcie się jednak jakichś wielkich, płynnych konwersacji. Ten angielski jest komunikatywny, oczywiście ja generalizuję bardzo. Bardzo często w miejscowościach turystycznych, mocno w miastach dużych, w ogóle Włosi mało pracują w gastronomii w centrach. Bardzo często te knajpki w centrach są, że tak powiem, przejęte przez imigrantów. I nie zdziwcie się, że będzie Was obsługiwał Egipcjanin, Pakistańczyk, Chińczyk. To oczywiście są również Włosi, bo to są najczęściej osoby, które mieszkają we Włoszech już od dawna, czy w ogóle są z drugiego pokolenia.
Natomiast czasem zdarzało mi się w Rzymie, że mówiłam lepiej po włosku niż osoba, która mnie obsługiwała po włosku. Więc też się nie zdziwcie, że tak jest, że nie rozumiecie, co kelner do Was mówi, bo on po prostu źle mówi. Czasem tak bywa, czasem tak jest. Więc jak to jest z tym językiem angielskim i włoskim? Warto, moi drodzy, znać podstawy języka włoskiego wyjeżdżając do Włoch, natomiast no nie jest to konieczne, bo na migi też się dogadacie. Ale do czego zmierzam? ItalYOLO wypuściło kilka lekcji przedwyjazdowego minikursiku wakacyjnego. Znajdziecie na YouTubie, na moim kanale, kilka takich lekcji, gdzie wyłuszczam podstawowe takie zwroty. Warto sobie obejrzeć, warto przećwiczyć, bo wiele, wielu, wielu, wielu z Was już mi podziękowało za to, że te wideo wypuściłam i faktycznie te lekcje pomogły w takiej codziennej komunikacji, bo czymże są, moi drodzy, Włochy bez zakupów na małym targu, w małej miejscowości, bez konwersacji jakiejś nawet maleńkiej, bardziej na migi niż faktycznie werbalnej, z kelnerem w jakiejś małej trattorii na obrzeżach miasta, czy w małym miasteczku, gdzie po włosku wszyscy mówią, czy nawet troszeczkę w dialekcie, a po angielsku nikt. Czymże są Włochy bez tych małych small talków z gospodarzem, u którego mieszkacie, u którego się zatrzymaliście. Także warto troszeczkę, troszeczkę ten włoski liznąć, choćby dzięki lekcjom ItalYOLO albo jakiemuś samouczkowi, rozmówkom. Warto to ze sobą zabrać. Natomiast z angielskim sobie poradzicie. Jest to mit, że Włosi w ogóle po żadnemu nie mówią, bo już jest coraz lepiej z tym angielskim. Natomiast nie zdziwcie się, że w małych miejscowościach po angielsku się nie dacie rady porozumieć. To jeżeli chodzi o język. Pierwsza sprawa, jak zorganizować wyjazd do Włoch i czy na pewno trzeba od razu się pchać do tych wielkich miast. Uważam, że Rzym, Wenecja, Florencja to są absolutnie takie must see. To są miejsca, które absolutnie warto i trzeba zobaczyć raz w życiu. Ja uważam, że Rzym to w ogóle mieszkałam tam, jakby to zebrać do kupy, około 4 miesięcy i tak nie mogę powiedzieć, że znam Rzym jakoś bardzo dobrze i wszystko tam zwiedziłam, bo mogłabym spędzić jeszcze 4 razy tyle i dalej byłoby coś do zwiedzania. Natomiast oczywiście te miejsca są do zwiedzenia, natomiast warto zawsze, jak nawet jedziecie zwiedzić wielkie miasto jedno, dobrać sobie do tego jakąś małą miejscowość obok. Jak szukać takich małych miejsc, które można zwiedzić we Włoszech? Jest strona I Borghi Più Belli, czyli najpiękniejsze miasteczka włoskie. Borgo to jest taka jakby gród, no ciężko to przetłumaczyć na polski. Są takie małe miasteczka, zazwyczaj z korzeniami w średniowieczu, czyli otoczone murami, gdzieś na wzniesieniach wybudowane. Bardzo często są takie miasteczka. I Borghi Più Belli, podlinkowuję Wam tą stronę, możecie zobaczyć. Na tej stronie zobaczycie te najpiękniejsze miasteczka wpisane na listę właśnie tych I Borghi Più Belli. W każdym regionie, z podziałem właśnie na każdy region.
Ja bardzo, bardzo się inspiruję tą stroną, bo czasem nawet sobie nie zdaję sprawy, że obok miejsca, w którym aktualnie przebywam, jest jakaś perełka, którą warto zwiedzić. Drugim takim miejscem, dwoma miejscami, które bardzo, bardzo mocno inspirują do znajdowania różnych ciekawych miejsc i różnych ciekawych rozwiązań, to są dwie fantastycznie prowadzone grupy na Facebooku. Pierwsza nazywa się Moje Wielkie Włoskie Podróże i jej założycielką tej grupy jest Magda, pani Magda Ciach-Bachlarz, która prowadzi bloga Italia poza szlakiem. Wspaniały blog merytoryczny, bardzo go też polecam, jeżeli planujecie wyjazd do Włoch. Nie piszcie do mnie, czy wiem, gdzie zjeść w Rzymie, bo jak wejdziecie na taką grupę Moje Wielkie Włoskie Podróże, to tam naprawdę są specjaliści 100 razy bardziej doświadczeni niż ja i zostaniecie zasypani górą pomysłów. I drugą taką grupą o bardzo podobnej funkcji, też fantastycznie zarządzaną i można sobie wejść równolegle do obu i w każdej dowiedzieć się czegoś nowego, to Prawdziwe Włochy, grupa entuzjastów i praktyków Ani Myszkowskiej z bloga Primo Cappuccino, którego też bardzo polecam. I przepraszam, jeżeli dziewczyny jesteście konkurencją dla siebie, myślę, że jesteście obie tak fantastycznie różne w tym, co piszecie i co doradzacie, że mogę Was obie tutaj polecić w tym filmiku i obie te grupy polecam Wam, jeżeli macie jakieś wątpliwości. I dowiecie się, słuchajcie, w tych grupach wszystkiego. Od tego, jak dojechać którym autobusem z Aeroporto di Bologna do centrum i na którym przystanku wysiąść, ile kosztuje bilet i w którym kiosku, koło którego domu z czerwonej cegły kupić bilet, po to, jak, nie wiem, jak zarezerwować bilet w jakimś muzeum na końcu świata w Puli. Także absolutnie te dwie grupy są do polubienia, do wejścia, do zostania członkiem tych grup i je polecam. Jeżeli chodzi o wybór właśnie głównie miejsc, do których chcecie pojechać. Pamiętajcie, że Włochy są oczywiście ogromne, jest tych regionów 20, które można do końca życia zwiedzać. Mój mąż przyznał mi rację. Paulina, w zasadzie to my możemy do końca życia jeździć do Włoch na wakacje, bo tu jest tyle rzeczy, że można do końca życia zwiedzać i wszystko mają. Nie bez przyczyny Włochy nazywamy il bel paese, czyli piękny kraj, bo i wielkie miasta, o których już mówiłam, jak Wenecja, Mediolan, Neapol, Florencja, Rzym, są piękne, ale jeszcze piękniejsze są te wszystkie małe perełki pochowane gdzieś nawet na uboczu 5 km od autostrady, których nawet nie widzicie jadąc. Warto, warto, moi drodzy, nawet nie jeździć autostradą, tylko drogą zwykłą, lokalną i sobie w ten sposób zwiedzać, a o tym za chwilę. Także pamiętajcie, Szukajcie, szukajcie różnych alternatyw, nie tylko skupiajcie się na wielkich miejscowościach. I nie tylko, słuchajcie, jest Toskania do zwiedzenia we Włoszech, 20 regionów, każdy region jest piękny. Moim ulubionym jest Abruzja, Abruzzo, ukochanym, mało turystycznym, przepięknym, morze, góry, parki narodowe, natura, zwierzęta, bosko tam jest. Kolejną podpowiedzią, jak wybierać kierunki, jak się inspirować. Prosto, słuchajcie, wejdźcie na stronę Wizzaira i Ryanaira i popatrzcie, jakie nowe kierunki otwarli ci przewoźnicy. Tak naprawdę dzięki Ryanairowi i Wizzairowi, też troszeczkę EasyJet lata, no zobaczcie, jak z Waszych miast to działa. Dzięki tym nowo otwartym kierunkom Polacy zaczęli masowo jeździć do Puli, bo otwarto połączenia do Bari. Polacy zaczęli poznawać Abruzzo, bo otwarto połączenia do Pescary. Kalabria, która kompletnie jest, do niedawna jeszcze była nieznanym regionem włoskim, bo jeździli tam tylko Włosi na wakacje, chociaż morze jest przecudowne w Kalabrii, porównywalne są plaże do tych na Sycylii. Jeżdżą, bo otwarto połączenia do Lamezii. Więc, moi drodzy, sprawdzajcie połączenia Ryanaira i Wizzaira i pamiętajcie, że lotów to też jest banał może dla niektórych, ale wielu z Was szuka lotów gdzieś na jakichś stronach pośredników. Szukamy lotów zawsze na bezpośrednich stronach Wizzaira i Ryanaira czy innych kompanii, innych przewoźników, ale bezpośrednio tam. Najlepiej na trybie incognito, bo wtedy też te ceny są tańsze, czy na przykład z innego IP. Warto popatrzeć, bo wiecie, tam oni kombinują i te ceny, jak widzą, że szukamy, szukamy do Rzymu od 2 miesięcy, to te ceny nam nie będą spadały, one będą rosły. Gdzie, moi drodzy, spać we Włoszech? Gdzie ja najczęściej szukam? Też często dostaję zapytania, czy mam jak polecić jakąś fajną miejscówkę. Moi drodzy, ciężko jest znaleźć tani, fajny nocleg we Włoszech, bo ceny są wysokie, niestety. Włochy to jest jeden z najbardziej odwiedzanych krajów na świecie przez turystów. Są miliony turystów rocznie. Nie znam statystyk, ale to są naprawdę dziesiątki milionów ludzi, którzy przyjeżdżają do Włoch. I no, te ceny oczywiście są windowane. Ja zawsze polecam Airbnb. We Włoszech bardzo, bardzo mocno działa Airbnb. My się czasem boimy, no bo to prywatni właściciele, jak to jest weryfikowane. Czytamy, słuchajcie, opinie. Warto sobie założyć konto na Airbnb i czytać opinie. Ja się nie przejechałam jeszcze ani razu na Airbnb, czyli nie miałam negatywnych doświadczeń z tym portalem, a kilkadziesiąt razy z niego korzystałam. Zarówno we Włoszech, jak i w Hiszpanii. Teraz w Hiszpanii jest już chyba trochę ciężej, przynajmniej w Barcelonie, wiem, że tego powoli zabraniają. Natomiast we Włoszech to bardzo fajnie działa. Warto też co zrobić? Poszukać sobie czasem. Na Airbnb reklamują się też po prostu jakieś hostele czy agroturystyki i tam znaleźć, a później sobie wejść na stronę bezpośrednią, nawet napisać czy zadzwonić i bezpośrednio rezerwować u właściciela, bo wiadomo, że jeżeli robimy to przez Airbnb albo przez Booking, to płacimy jeszcze Prowizję. Czasem nie, czasem są takie promocje, które się opłacają Bookingowi, na przykład czy Airbnb, bo mamy jakiś kupon promocyjny, ale czasem warto napisać. I niedługo też się pojawi na kanale ItalYOLO odcinek o tym, jak rezerwować pokój i jak się zachowywać w hotelu, jak o coś poprosić w hotelu, więc też może to będzie Wam, na pewno to będzie przydatne i pomocne. Także tak szukam noclegów, nie mam jakichś jeszcze nie wiadomo jakich sprawdzonych, cennych wskazówek. Jeżeli je wyjeżdżacie na dłużej myślę 2 tygodnie i więcej, to warto poszukać sobie na Facebooku, jeżeli minimalnie znacie język włoski, warto poszukać sobie wszelkich grup, które zaczynają się od Affittasi. To może być Affittasi Roma, Affittasi Firenze. Tam Włosi bezpośrednio, najczęściej studenci, wynajmują swoje pokoje, wynajmują mieszkania, często na wakacje, kiedy ich nie ma. Nie jest to tak popularne jak w Polsce, ponieważ Włoch ceni swoją prywatność mimo wszystko i ciężko go namówić do tego, żeby zostawił swój pokój na przykład na miesiąc komuś obcemu, a w Polsce studenci w Krakowie choćby nagminnie to robią, bo chcą ten miesiąc zaoszczędzić na wynajmie. Włosi aż tak tego nie robią, natomiast po prostu często zwalniają swój pokój, on jest na przykład wolny przez 3-4 miesiące. Więc warto też ewentualnie tam szukać, zwłaszcza jeżeli wyjeżdżacie na dłużej, na przykład na Erasmusa, to nie pośrednicy, nie ufajcie pośrednikom, tylko szukajcie właśnie bezpośrednio na tych stronach Affittasi, Roma, Firenze i tak dalej. W dużych miastach to bardzo, bardzo sprawnie, fajnie działa. Moi drodzy, czym się we Włoszech przemieszczać? Pociągi. Pociągi. Sprawdzicie połączenia i koszt na stronie Trenitalia. Niektóre regiony mają też koleje regionalne, jak na przykład z Bari do Alberobello nie dostaniecie się połączeniem, które znajdziecie na Trenitalia, tylko na kolejach lukańskich. Natomiast te główne połączenia między miastami znajdziecie na Trenitalia. Bardzo często jest dużo promocji, na przykład dwie osoby podróżują w cenie jednego biletu przez weekend. Różne promocje Trenitalia robi. Oprócz Trenitalia macie też połączenia Italo. Italo to jest taka konkurencyjna jakby sieć do połączeń Frecci. I warto też wejść na stronę Italo, bo Italo robi świetne promocje i łączy właśnie ze sobą te największe miasta jak Mediolan, Rzym, Rzym, Neapol i konkurencyjne ceny w stosunku do cen, które płacicie za połączenia Freccia Bianca, Freccia Rossa i Freccia d'Argento. Kolejną fajną taką ekonomiczną alternatywą są połączenia Flixbusa. Flixbus już jest w Polsce znany. Jeszcze parę lat temu u nas był polski bus, a tam sobie jeździł Flixbus. I na stronie Flixbusa znajdziecie fantastyczne połączenia. Bardzo, bardzo polecam. Za grosze można się przemieszczać. Czasem warto, naprawdę czasem się bardziej opłaca polecieć na przykład do Pescary i z Pescary przyjechać autokarem do Rzymu. Znaczy okej, to jest męczarnia, ale jeżeli na przykład nie ma aktualnie tanich biletów do Rzymu, kosztują 900 zł na przykład w jedną stronę, a do Pescary macie za 80 zł, no to 10 euro czy 8 euro za Flixbusa i jesteście w Rzymie 3 godziny później, jak się tak dobrze pospinają te autokary. Już tak raz robiłam, jest to męczące, ale podpowiadam. Na pewno są wśród oglądających studenci, którzy oszczędzają często i nie polecam tego rodzinom z trójką dzieci, ale studenci, czemu nie, jeszcze po drodze można coś fajnie zwiedzić. Najwygodniejszą opcją do zwiedzania Włoch jest oczywiście samochód, czy to własny, czy to wypożyczony. Ja korzystam zawsze z wypożyczalni Hertz, nigdy się nie przejechałam. Oczywiście trzeba mieć pieniądze na karcie kredytowej jako zabezpieczenie. I często pytacie, czy można, czy są jakieś wypożyczalnie, gdzie nie trzeba mieć zabezpieczenia. No ja takich nie spotkałam, nie znalazłam, bo też bym nie dała swojego samochodu, <laughs> nie biorąc żadnego zabezpieczenia i numeru karty kredytowej. Więc może są jakieś, może istnieją jakieś takie. Ryanair bardzo często czy Wizz Air też proponują wypożyczenie samochodu w bardzo korzystnej cenie. Ja korzystam z Hertza i jestem zadowolona. I tak naprawdę już we dwójkę, jeżeli miałabym wszędzie dostać się pociągiem czy autobusem, to już bardziej się opłaca jazda samochodem. Już nie mówię o wygodzie. Ceny paliw. Ceny paliw, no benzyna jest droga we Włoszech. Jest droga. I ceny autostrad no też są jednymi z najwyższych w Europie. Możecie sprawdzić ceny autostrad na stronce, którą wyświetlam Wam tutaj. Tam zrobicie sobie, wpiszecie sobie bramkę, w której wjeżdżacie, bramkę, w której wyjeżdżacie, czy miasto, z którego wyjeżdżacie i do którego chcecie dotrzeć i tam sobie spokojnie można policzyć, ile to nas będzie kosztowało. Także też projektując Waszą podróż, jakby spinając budżet, warto sobie na tą stronkę wejść i zobaczyć, ile to nas będzie faktycznie kosztować. Jeszcze jedna opcja transportowa, moi drodzy, autostop. Często pytacie, czy autostop we Włoszech jest bezpieczny? Jeździłam autostopem. Jeździłam autostopem sporo we Włoszech. Dzięki autostopowi nauczyłam się mówić bardzo dobrze po włosku. Po drugim roku studiów jeździłam 3 tygodnie autostopem z moim byłym chłopakiem. I okej, powiecie, o, jeździła z chłopakiem, więc była bezpieczniejsza. Zdarzały się, słuchajcie, takie przygody, że naprawdę mrożące krew w żyłach momentami. Kiedyś o nich opowiem też na blogu, na vlogu, ale nie zdarzyło się tak naprawdę nic niebezpiecznego. Nigdy nie musiałam jakoś się ewakuować szybko z samochodu. Zawsze, zawsze okazywało się, że jest bardzo przyjemnie, ale pod jednym warunkiem. Nie jeździłam po autostradach, bo po autostradach oczywiście jeżdżenie autostopem jest nielegalne, ale nie przemieszczałam się na długich odcinkach. Ja robiłam trasy typu 30-80 km max dziennie. Czyli jeździłam po drogach lokalnych, gdzie Włosi najczęściej pierwszy raz w życiu w ogóle widzą autostopowicza. Bardzo się cieszą, jeżeli ktoś mówi po włosku. Odradzam jeżdżenie dużych, dużych tras bez znajomości języka włoskiego. Według mnie mija się to z celem, no chyba że ktoś jest bardzo, bardzo jakimś takim zaprawionym autostopowiczem. Ja bym już tego nie uprawiała, szczerze mówiąc. Natomiast po drogach lokalnych super, przyjemnie.
Teraz może nastawienie też do imigrantów niestety we Włoszech od paru lat się zmienia na bardziej zamknięte i negatywne, dlatego też nie wiem, jak to teraz wygląda, bo ostatni raz jeździłam stopem po Włoszech 5 lat temu. I nie jeździłam z chłopakiem, a jeździłam z dwiema koleżankami i też było super. Także nie jest niebezpiecznie, natomiast trzeba mieć oczy, uszy otwarte i jeździć po małych lokalnych drogach i wtedy jest fajnie. I polecam, i warto. I nie słuchajcie rodziców, że nie. Pamiętajcie, że autobusy, tramwaje i metro we Włoszech, metro w Rzymie, Mediolanie, Neapolu i Turynie działa ok. W Turynie to w ogóle ciężko nazwać to metrem, <laughs> to jest kolej podziemna malutka. Ale metro jest jakby najbardziej takie godne zaufania, przynajmniej w Rzymie, chociaż bardzo często zdarza się, że pewne odcinki, czy nawet cała linia jest zamknięta i nie da się przemieszczać metrem, zwłaszcza w wakacje, bo są remonty, bo jest budowa linii C od 100 lat i tak dalej, i tak dalej. Autobusy we Włoszech nie jeżdżą według rozkładu, nie jeżdżą według tego, co jest napisane na przystankach, nie jeżdżą według tego, co macie w aplikacjach, na przykład w Moovit. Nie. Trzeba się uzbroić w cierpliwość i czekać, i czekać, i czekać. Czasem i godzinę, potem przyjedzie 5 tych samych autobusów tej samej linii, no i będziecie mogli wybrać, w który wsiąść. Trzeba kupować bilety, chociaż fare il portoghese, czyli jechać bez biletu, zdarza się we Włoszech i wielu ludzi jeździ bez biletów, natomiast no nie wygłupiajcie się, kupujcie bilety. No, cóż powiedzieć, nie liczcie na ten transport miejski, jeżeli to nie jest metro, jeżeli to jest tramwaj, autobus, liczcie się z tym, że szybciej i fajniej dojdziecie na piechotę. Co jeżeli chodzi o zwiedzanie? Bardzo dużo dużych turystycznych miast oferuje tak zwane Roma Card, Firenze Card, Venezia Card, czyli takie karty, które umożliwiają właśnie wejście do tych najbardziej popularnych obiektów oraz transport na przykład przez 48 godzin, 72 godziny i tak dalej. Jeżeli jesteście typami ludzi, którzy muszą zwiedzić wszystko, co jest do zwiedzenia z tych najważniejszych punktów w danym mieście, to jest to opcja naprawdę, która się opłaca. Chociaż ja na przykład w Rzymie, jak to przeliczyłam, nie opłacało mi się to, ponieważ ja się przemieszczam rowerem lub piechotą i korzystałam też z takich wszystkich darmowych dni, no bo byłam długo w Rzymie, więc mogłam sobie w każdą niedzielę wejść, w każdą pierwszą niedzielę miesiąca wejść za darmo do tych obiektów muzealnych. Jeżeli chodzi o Rzym, moi drodzy, to jest pierwsza niedziela miesiąca, jeżeli chodzi o Rzym, a jeżeli chodzi o Watykan, ostatnia niedziela miesiąca. Także warto też, jeżeli macie mały budżet, planować wyjazdy, żeby się o te darmowe wejścia, ingresso gratuito, zahaczyć. Często pytacie też, czy są zniżki dla studentów. Nie, zazwyczaj nie. Czasami są zniżki do 26 roku życia, natomiast nie ma tutaj porównania co do Francji, bo we Francji jest wszystko za darmo do 26 roku życia. We Włoszech czasem są zniżki. Czasem są zniżki, jeżeli jesteście nauczycielami, macie tą kartę nauczyciela, to czasem są zniżki dla nauczycieli.
No ale jako tako szaleństwa nie ma, jeżeli chodzi o zniżki. Kiedyś były zniżki dla seniorów powyżej 65 roku życia, teraz już ich też nie ma. No ale tak jak mówiłam, są te darmowe dni, także z tego założenia wyszły władze Włoch, że są darmowe dni, więc jak ktoś nie ma pieniędzy, to pójdzie wtedy. Więc na jakieś wielkie zniżki, także jeżeli chodzi o transport, pociągi, autobusy, nie ma co liczyć, nie ma tak zwanych biletów ulgowych. Czasem jest do 18 roku życia, to zależy od muzeum. Pamiętajcie, że jest biglietto intero i biglietto ridotto. Jeżeli jest napisane, sprawdźcie, czy ta riduzione, czy ta obniżka ceny Wam przysługuje, czy nie. Kończąc jakby ten temat zwiedzania we Włoszech, pamiętajcie, co za dużo to niezdrowo. Często widzę właśnie na grupach, do których należę, tych podróżniczych, plany, jakie macie, jeżeli chodzi o wyjazd do Włoch. I ja z tego planu widzę tylko jedno: gonitwa, gonitwa. I to nie jest sposób, który ja preferuję, jeżeli chodzi o zwiedzanie Włoch, bo Włochy to jest jedzenie, to jest słońce, to są ludzie, to jest obserwacja, to jest piazza, piazza, czyli plac, na którym my musimy obowiązkowo kupić sobie loda czy kawę, usiąść i pooglądać ludzi, zwłaszcza w małych miasteczkach. To są Włochy, to jest wyjazd do Włoch, więc nie spinajcie się tak strasznie. Warto zwiedzić jedno muzeum, a nie 14 i biegać i męczyć się, bo zwłaszcza jak pojedziecie w lipcu czy w sierpniu, temperatury są powyżej 40 stopni w cieniu, no i będziecie po prostu zmordowani. Przystańcie, zjedzcie coś dobrego, wypijcie kieliszek prosecco czy czerwonego wina wieczorem i się po prostu delektujcie Włochami. Co do jedzenia. Też bardzo często pytacie, czy znam jakieś fajne knajpki w tym i w tym mieście. Znów odsyłam Was do grup na Facebooku, Moje wielkie włoskie podróże i Prawdziwe Włochy. I tam możecie podpytywać o te rzeczy. Też oczywiście TripAdvisor, natomiast ja nie mam głowy do TripAdvisora. Nie lubię siedzieć z głową w telefonie, szukać, chodzić. Ja mam jedną taką zasadę. Po pierwsze, patrzę, w jakich godzinach knajpa jest pełna. Jeżeli między 12 a 14 dane miejsce jest pełne Włochów jedzących, to oznacza, że Włosi tam chodzą, a jedzenie jest dobre. Jeżeli knajpa jest pełna między 12 a 14, czyli w porze obiadowej, to oznacza, że jedzą tam tubylcy i jedzenie jest dobre. Jeżeli w miejscu widzicie, nie wiem, o 15 pełna knajpa ludzi i wszyscy są obcokrajowcami, no to no fajnie, może wcześniej byli Włosi, ale zwracajcie uwagę, kto je w danym miejscu. Jeżeli jedzą tam Włosi, nie jedna parka przy stoliku, tylko ogólnie jedzą tam Włosi, jest tam głośno w porach posiłków, czyli między 12 a 14 i po 19:30, po 20, to oznacza, że te miejsca są godne polecenia i Włosi tam przychodzą jeść. Możecie też pytać miejscowych, gdzie można dobrze zjeść. Po prostu. I oni Wam powiedzą, <laughs> oni Wam polecą dobre miejsca, nie najdroższe. Ja trzymam się z daleka od wszelkich promotorów. Dobre miejsca we Włoszech nie muszą się promować. To nie jest Polska, gdzie przed każdym miejscem, czy Grecja, gdzie przed każdym miejscem stoi promotor i zaprasza.
Jeżeli miejsce jest smaczne, to ono się obroni samo. Najczęściej te smaczne miejsca są brzydkie. Więc nie zdziwcie się, że knajpa, którą Wam poleci Wasz gospodarz, u którego się zatrzymaliście, będzie po prostu brzydkim miejscem. Włosi na to absolutnie nie zwracają uwagi, jak miejsce wygląda, tylko czy się tam dobrze je. Co do jedzenia jeszcze, pewne zwyczaje warto znać, jak na przykład zwyczaj aperitivo, które jest drinkiem połączonym z czymś małym do przekąszenia. Między 18 a 20, 20:30 się to aperitivo spożywa. Bardzo często na lokalach macie napisane happy hour albo aperitivo. I często to jest po prostu cena taka od osoby, nie wiem, 8 euro, 10, 12 od osoby. I jest aperitivo a buffet, czyli możecie brać co chcecie na talerzyk i do tego pijecie sobie drinka. I to jest coś takiego, czasem się tak naprawdę zastępuje kolację i to się mówi już o apericena, ale bardzo często idziemy na coś małego, a później idziemy na kolację i tak naprawdę cały wieczór nam upływa na jedzeniu i piciu, oczywiście w dobrym towarzystwie. Więc aperitivo, pamiętajcie, warto sobie pójść chociaż raz i zobaczyć, jak to wygląda. Zwracajcie uwagę, które lokale się reklamują i które lokale są pełne, które bary są pełne między 18 a 20, bo tam najprawdopodobniej jest bardzo dobre aperitivo. Co jeszcze warto wiedzieć, jadąc do Włoch i co Was często zadziwia? Pizzerie. Pizza jest niedroga. Wiecie, pizza w małej miejscowości może kosztować 5-6 euro, ale zamawia się ją jedną na jedną osobę. Najdziwniejsze, co możecie zrobić dla Włocha, to zamówić jedną pizzę na dwie osoby. Pizza jest posiłkiem dla jednej osoby. Zawsze mówię, tak jakbyście zamówili, nie wiem, na śniadanie w Polsce jajecznicę na dwie osoby. Jedną. Czy zupę pomidorową jedną na dwie osoby. Włosi są bardzo restrykcyjni, jeżeli chodzi o jedzenie. Dużo turystom wybaczają, ale no jest to dla nich dziwne, prawda? To jest tak samo dziwne jak picie cappuccino po pizzy albo po makaronie z owocami morza o 20. Cappuccino, słuchajcie, do śniadania, do obiadu już nie pijemy, a tym bardziej wieczorem po południu nie. Ani caffè latte. I jeszcze jeden ostatni zwyczaj włoski, który uwielbiam, czyli, <laughs> o Boże, widzę alkoholika, czyli picie alkoholu w miejscach publicznych jest we Włoszech dozwolone. Niektóre miasta wprowadziły zakaz sprzedaży alkoholu w butelkach szklanych po 22 i w ogóle w sklepach po 22. Na przykład w Rzymie już tego nie możecie zrobić. Natomiast możecie mieć ten alkohol w plecaku, po prostu go nie kupicie w sklepie po 22. I Straż Miejska czy policja w ogóle na to nie zwraca uwagi, że wy sobie pijecie. Chyba że robicie to, nie wiem, na schodach na Duomo w jakimś miasteczku, no to wiadomo, to jest poszanowanie miejsc sakralnych, chociaż moja przyjaciółka kiedyś została hitem okładki razem z dwoma kolegami Włochami w Ferrarze, bo <laughs> biskup Ferrary zrobił zdjęcie. Wszyscy studenci we środę i w soboty przychodzili na plac pod Duomo, pod katedrą główną miasta. No i tam po prostu imprezowaliśmy. Ta piazza o 4 rano wyglądała fatalnie, bo tam było po prostu mnóstwo szkła i mnóstwo plastikowych kubeczków, ale dzięki temu życie społeczne się toczyło i nie trzeba było mieć dużo pieniędzy, żeby się dobrze bawić. No ale pamiętam, że moja przyjaciółka i tych dwóch kolegów wylądowali na okładce czasopisma, dziennika z Ferrary. Chyba Carlino się nazywa ten dziennik i <laughs> podtytuł był Piją i uprawiają seks pod drzwiami katedry. <laughs> Bardzo mnie to rozbawiło. No, zdarzały się też takie ekscesy, ale akurat moi przyjaciele nie mieli z tym nic wspólnego. Możecie pić, moi drodzy, alkohol, własne piwko czy winko z jakiegoś kubeczka i nie musicie koniecznie tego kupować w barze. Włosi to robią, nie jest to w żadnym stopniu obciach i sprawia to, że można żyć społecznie, nie mając dużo pieniędzy we Włoszech i można fajnie spędzać czas też. Włosi nie upijają się na umór zazwyczaj, chyba że zaproponujecie im dużo polskiej wódki. O, ale się nagadałam, moi drodzy. Długi filmik, w którym zawarłam takie moje porady i moje wskazówki. Skorzystajcie z nich, mam nadzieję, że będą pomocne. Zapraszam Was do polubienia mojej strony na Facebooku ItalYOLO Nauka Włoskiego. Tam codziennie pojawiają się jakieś materiały do nauki czy ciekawostki na temat Włoch. Zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału i zaznaczenia opcji, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmikach, do obejrzenia innych filmów, zwłaszcza mini kursu przedwyjazdowego. On niedługo będzie uzupełniany o kolejne lekcje. Ja Wam dziękuję serdecznie, pozdrawiam i no, ci vediamo fra poco. Ciao!